Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić na szydełku takiego oto ozdobnego aniołka. Aniołka tego można wykorzystać jako aplikację, ozdobę albo zawieszkę na choinkę. Do wykonania tego aniołka potrzebuję białego koloru włóczki, igłę z grubym oczkiem, nożyczki, a także szydełko o rozmiarze dwa dwadzieścia pięć milimetra. Rozpoczynam od wykonania dwudziestu oczek łańcuszka. Jak już mam dwadzieścia oczek łańcuszka, to rozpoczynam pierwszy rząd. Rozpoczynam od zrobienia półsłupka w drugim oczku od szydełka, czyli jedno oczko, to jest drugie, wkłuwam się, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam dwie pętelki na szydełku, znowu chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pętelki. Mam jeden półsłupek. Teraz przechodzę do drugiego oczka i teraz tu w drugim oczku robię kolejny półsłupek, czyli znowu wkłuwam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam dwie pętelki na szydełku, znowu chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pętelki. Kolejny półsłupek. I teraz półsłupki muszę tutaj zrobić w każdym oczku po jednym półsłupku. Czyli w sumie będę miała w tym rzędzie dziewiętnaście półsłupków. Jeszcze zostało mi się do zrobienia siedemnaście półsłupków. Mam już skończony pierwszy rząd. Przechodzę teraz do drugiego rzędu. Jedno oczko w górę, przekręcam robótką. I teraz będę pracowała tylko na tylnych nitkach oczek. Czyli rozpoczynam robić półsłupek od drugiego oczka od szydełka, jeden, dwa i teraz wbijam się w ten, w środek oczka, żeby się tylko wbić pod tę tylnią nitkę. Chwytam włóczkę, też przeciągam Mam dwie pętelki na szydełku, chwytam włóczkę i znowu przeciągam przez te dwie teraz yy, pętelki. Przechodzę do kolejnego oczka i znowu tylko się wbijam pod tę tylnią nitkę, czyli wbijam się w środek oczka, chwytam włóczkę, przeciągam i znowu chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pętelki, drugi półsłupek. I tak robię półsłupki do końca rzędu, tylko na tylnych pętelkach oczek. Mam już zrobione dwa rzędy. Przechodzę do trzeciego rzędu. Jednoczko w górę, przekręcam robótkę. I teraz każdy kolejny rząd będę robiła półsłupki tylko na tylnych nitkach oczek, rozpoczynając od drugiego oczka od szydełka. Mam już skończony trzeci rząd, przechodzę do czwartego, jednoczko w górę, przekręcam robótką. I teraz od, od czwartego rzędu do szesnastego powtarzam te rzędy cały czas identycznie, czyli trzynaście rzędów kolejnych robię półsłupki tylko na tylnych nitkach oczek. Mam już zrobione wszystkie szesnaście rzędów, czyli mam już wykonaną sukienkę aniołka i teraz zakończam tutaj, przeciągam włóczkę pod pętelką i sobie tutaj zostawiam trochę taki dłuższy kawałek włóczki i zamykam. Teraz zrobię ręce aniołka. Robię łańcuszek z dwudziestu dwóch oczek. Mam już zrobiony łańcuszek z dwudziestu dwóch oczek. I teraz robię pierwszy rząd, pierwszy rząd samych półsłupków. Wbijam się w drugie oczko od szydełka, jeden, dwa i robię półsłupek. Przechodzę do drugiego oczka i w drugim oczku robię półsłupek. I tak do końca rzędu robię po jednym półsłupku, czyli w sumie wychodzi w rzędzie dwadzieścia jeden półsłupków.
Pierwszy rząd mam już skończony, przechodzę do drugiego rzędu. Jedno oczko w górę, przekręcam robótką i tak samo jak w sukience będę robiła tylko na tylnych nitkach oczek, yy, czyli od drugiego oczka od szydełka. jeden, dwa, wbijam się w oczko i robię na tylnej nitce oczka półsłupek. Przechodzę do kolejnego oczka i też tylko na tylnej nitce oczka robię półsłupek. I tak robię po kolei w każdym oczku po jednym półsłupku na tylnej nitce, czyli w sumie dwadzieścia jeden półsłupków. Skończyłam drugi rząd, teraz rozpoczynam trzeci i tak samo jak przy robieniu sukienki, dalej robótka jest identyczna, czyli jedno oczko w górę, przekręcam robótką i od drugiego oczka od szydełka robię półsłupki na tylnych nitkach. I tutaj w tym przypadku, w przypadku rąk, robię tylko sześć rzędów, czyli już mam dwa zrobione, pozostały mi się jeszcze cztery rzędy do zrobienia. Mam już skończone sześć rzędów, więc teraz zamykam to oczko, ucinam włóczko i mam już gotowe ręce. Teraz przechodzę do zrobienia głowy aniołka, czyli robię magiczne kółko i następnie teraz w magicznym kółku robię cztery oczka łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery. Następnie zrobię dziewiętnaście słupków podwójnych, czyli nabieram włóczkę na szydełko dwa razy. jeden, dwa. Wkłuwam się w magiczne kółko, chwytam włóczkę, przeciągam pod magicznym kółkiem, mam cztery pętelki na szydełku. Następnie chwytam włóczkę, przekładam przez dwie pierwsze pętelki, zostają mi się trzy pętelki. Znowu chwytam włóczkę, przekładam przez kolejne dwie pętelki, mam na szydełku teraz dwie pętelki i chwytam włóczkę i przekładam przez te dwie pętelki. Mam już jeden słupek podwójny. I znowu kolejny słupek podwójny. Dwa razy nawijam włóczkę na szydełko Wkłuwam się w magiczne kółko, chwytam włóczkę, przeciągam pod magicznym kółkiem. Chwytam włóczkę na szydełko, przeciągam przez dwie pierwsze pętelki. Znowu chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie kolejne pętelki i chwytam włóczkę i przeciągam przez dwie ostatnie pętelki. Mam już zrobione dwa słupki podwójne. Muszę jeszcze zrobić siedemnaście słupków podwójnych. Po wykonaniu dziewiętnastu słupków podwójnych zamykam magiczne kółko. I teraz ten ostatni słupek podwójny łączę z łańcuszkiem, który zrobiłam na początku i wbijam się w czwarte oczko od dołu. jeden, dwa, trzy, cztery. Wbijam się i robię oczko ścisłe. I teraz biorę włóczkę, przekładam pod pętelką i też zostawiam taki trochę dłuższy ogonek i przeciągam. I mam gotową głowę. I teraz będę zszywała te wszystkie części ze sobą.
I mam już gotowego aniołka. Oczywiście, jeżeli ktoś chce zrobić aniołka jako zawieszkę na choinkę, to teraz należy po prostu tutaj przyszyć kawałek nitki, tak żeby zrobić zawieszkę.